Witam Cię bardzo serdecznie, Robert Oliński z tej strony się kłania. Dzisiaj dla tych wszystkich niedowiarków, którzy nie wierzą w żadną energię, w żadne prawo przyciągania, pomimo tego, że energia elektryczna jest w gniazdkach, jej, prawda, nie widać, ale z drugiej strony ona może Cię pokopać albo może oświetlić Ci Twój dom. Także energii elektrycznej nie widać, ale ona faktycznie działa. Dlatego wszystkie formy energii, z którymi mamy do czynienia na świecie, we wszechświecie, również działają. Trawa rośnie nie tylko dlatego, że jest podlewana wodą, nie tylko, że ma sole mineralne, nie tylko, że nie ma różnego rodzaju inne substancje, które ją ożywiają. Jest jeszcze coś potrzebne do tego, żeby wszystko tak naprawdę się rozwijało na tym świecie. I teraz dla tych właśnie wszystkich, którzy są takimi niedowierkami, zaprezentuję niesamowite, niesamowite ćwiczenie, ponieważ tutaj podczas tego ćwiczenia zaprezentuję, że tam, gdzie idzie Twoja koncentracja, tam idzie również wszelkiego rodzaju energia. A jeśli gdzieś idzie energia, to tam następuje jakby wzrost, prawda? Albo i w drugą stronę. To zależy, jaki ładunek emocjonalny ma Twoja energia i co tak naprawdę chcesz przekazać i na czym się skupiasz. Bardzo proste ćwiczenia dla wszystkich tych, którzy wierzą bądź nie wierzą. To już nie ma znaczenia, ponieważ nawet dla tych, którzy wierzą, może to być bardzo fajne doświadczenie. Ja to teraz zaprezentuję. Oczywiście będzie to krok po kroku, także będziesz mógł bądź mogła wykonać to w swoim domu. A więc potrzebne nam są do tego dwie dłonie, prawda? I teraz musimy wziąć pod uwagę, że tutaj mamy takie linie, prawda? Zaraz poniżej nadgarstków, tutaj mamy takie linie. Musimy złożyć te linie jednakowo, bardzo, bardzo tak, bardzo dokładnie jednakowo. I to teraz zrób, po prostu złóż swoje dłonie. I teraz ja swoje dłonie złożyłem, akurat u mnie tak jest, że moje palce są, że tak powiem, no nazwijmy to równe, prawda? W tym momencie są równe, nie wiem jak jest u Ciebie, natomiast u mnie są równe. I teraz, jakie teraz dam Ci zadanie? A więc tak, przede wszystkim rozłóż swoje dłonie, zamknij oczy i musisz w myślach pomyśleć, że któraś dłoń, prawa bądź lewa, to już zależnie od Ciebie, po prostu Ci się wydłuża. I przez okres jakichś 2 minut podczas zamkniętych oczu myśl o tym, że powiedzmy w moim wypadku prawa dłoń będzie coraz dłuższa, ona się wydłuża i będzie dłuższa od dłoni lewej. Czyli ten, albo nawet ten palec środkowy będzie dłuższy od, prawda, od palca środkowego drugiej dłoni. Także ja teraz poproszę Cię, zastopuj ten film i po prostu zrób to ćwiczenie. Rozłącz ręce, zamknij oczy, skup się na tym, jak twoja prawa czy lewa, to już od Ciebie zależy, dłoń się po prostu wydłuża, palce się wydłużają, są coraz dłuższe, dłuższe, dłuższe. Po 2 minutach jakby skończ to ćwiczenie i znowu złóż na tej samej podstawie bardzo dokładnie dłonie. Ja to teraz wykonam sam, także żeby pokazać Ci w moim przypadku, jak to wygląda.
Ok, jestem z powrotem, ja już zrobiłem to ćwiczenie, mam nadzieję, że Ty również. I teraz składam swoje dłonie jeszcze raz. I teraz, proszę bardzo, bardzo dokładnie. U mnie myślałem, że prawa dłoń będzie dłuższa od lewej. Proszę bardzo, co się stało. Proszę bardzo, co się stało. Czy widzisz to ćwiczenie? Ewidentnie, ewidentnie, prawda? Ewidentnie palce prawej dłoni są dłuższe. Tu nie ma żadnego triku, ponieważ tak samo składam dłonie jak poprzednio. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Palec jest dłuższy. Czyli to, co to mówi tak naprawdę? Co mówi wszystkim tym niedowiarkom? Czy ja tutaj tak naprawdę próbuję cię oszukać, czy próbuję złamać, składać inaczej ręce, dłonie? Nie, tak naprawdę sobie sam to zrób, czy sama sobie zrób to doświadczenie w swoim zaciszu domowym. Natomiast chodzi tutaj o to, że nad tym, na czym się świadomie koncentrujesz, to tam płynie twoja energia. A jeśli gdzieś płynie twoja energia, to ta część twojego życia, czy prywatnego, zawodowego, czy innych powiedzmy aspektów twojego życia, to ta część się rozwija. Czyli pamiętaj, tam, gdzie kierujesz energię, to się rozwija. Jeśli cały czas złorzeczysz, to generalnie kreujesz bardzo negatywne aspekty twojego życia. Jeśli myślisz zawsze kategoriami sukcesu, to również w twoim życiu się rozwija pewien aspekt oczywiście sukcesu. Także jeśli kierujesz się miłością, to to miłość otrzymujesz. Jeśli kierujesz się dobrem, to to dobro otrzymujesz. I tak dalej, i tak dalej. Także tak naprawdę to, co się dzieje wokół ciebie, jest tak <laughs> między nami mówiąc tylko i wyłącznie wynikiem twojej świadomej koncentracji, bądź nieświadomej koncentracji, ponieważ umysł podświadomy rządzi twoim światem, twoim życiem i nawet jeśli ty świadomie nie wiesz, o czym on myśli, bo bardzo często nie wiesz, a on przejmuje działania, których ty nawet nie zauważasz, to jeśli myśli źle, jeśli myśli nieodpowiednio, jeśli jego programy są tak zaprogramowane, że sprawia ci tak naprawdę życie, które cię krzywdzi, to niestety to właśnie jest kreowane w twoim najbliższym otoczeniu. Także ja teraz apeluję z tego miejsca do ciebie, po prostu myśl świadomie, co się dzieje wokół ciebie. Nie poddawaj się takiej fali bezmyślności, takiej fali nieświadomości. Nie bądź takim człowiekiem, który żyje tak naprawdę, ale śpi jednocześnie. Zawsze kontroluj. Jeśli gdzieś idziesz, to czuj te swoje kroki. Jeśli siadasz, to czuj, że siadasz. Jeśli o czymś myślisz, to po prostu myśl świadomie, czuj, że o czymś myślisz, ponieważ bardzo często twoje myśli idą swoją drogą i nawet nie wiesz, co jest kreowane podczas tego czasu.
Twojego tak naprawdę, twojego nieskupienia, <laughs> ponieważ nie wiesz, o czym myślisz. Także ja tutaj taki swój apel właśnie teraz do ciebie składam, żeby kreować to, co chcesz w swoim życiu. Musisz oczywiście w tym kierunku kierować swoją energię, dążyć, oczywiście musisz w tym kierunku też pracować, ponieważ nawet prawo przyciągania, w które, prawda, wiele osób wierzy, wielu nie wierzy, ale nawet samo prawo przyciągania nie mówi tak, że tylko będziesz myślał, czy myślała o czymś pozytywnie, to się ziści. No tak nie ma, po prostu takich cudów nie ma. Natomiast oczywiście jeszcze musisz podjąć pewne działania, pewne kroki. Zdeterminowane kroki, prawda, pełne wiary. Także z tego miejsca życzę Ci pozytywnej kreacji Twojego życia, życzę Ci świadomej koncentracji energii na tym, co jest pozytywne dla Ciebie. I cóż, wszystkiego dobrego. Dziękuję serdecznie za Twój czas. Pozostaw oczywiście poniżej tam komentarz, co myślisz o tym wpisie. Tam są, że tak powiem, takie ikonki Facebooka i Twittera, to jeśli uznasz ten wpis za wart, to oczywiście kliknij któryś tam z nich, żeby Twoi znajomi też ten wpis dostali. No i cóż, zapraszam w przyszłości na mojego bloga robertoliński.pl. Dzięki serdeczne za uwagę, do usłyszenia. Dziękuję serdecznie.